Kolejnym sosem jest sos sezamowy. Chyba samego, sam od siebie też chyba nigdy nie kupowałem takiego sosu, nie pamiętam, no chciał go skosztować. On jest tutaj napisane, że jest to sos bardziej do sałatek, kanapek, surówek. Do mięsa tak mniej. No ale właśnie zobaczymy, jak, jak to smakuje. Tutaj na talerzu mam stary inny sos, który testowałem. Teraz rozleję ten i przetestujemy ten sos. To jest już położony. To jest ten. No i teraz konsystencja jest taka normalna, sosowa. Tak jak niektóre wcześniejsze sosy, które testowałem, podchodziły pod, pod, pod lody albo coś, coś w tym stylu. To, ten jest taki typowo sosowy, jeżeli chodzi o konsystencję, konsystencję, jeżeli chodzi o zapach, no to coś tutaj czuć fajnego, czuć ten sezam nawet. I jeszcze coś, co mi zapach jest nie najgorszy. Zaraz zobaczymy, jaki będzie smak. Mm. Bardzo dobra. Bardzo dobry sos. Mm. Naprawdę świetnie by było właśnie zrobić taką kanapkę sobie z szynką i polać tym sosem. Wyczuwalny jest sezam, chyba majonez. To jest sezam, majonez. Zaraz zobaczymy, co tu z tyłu pisze. Cukier, prażone ziarno sezamu. Hmm. No akurat nie piszę tutaj nic chyba o majonezie. No ale troszkę podchodzi właśnie pod, pod, pod majonez i sezam, ten prażony taki sezam. Naprawdę jest to bardzo dobry sos. Tak jak mówię, wcześniejsze sosy mi tak średnio niektóre smakowały, tak ten y, mogę polecić. Ba- bardzo dobry sos y, sezamowy firmy Roleski.